Siema, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. To Noc Kruka jest ważne. Dzisiaj będzie odcinek, że tak powiedzmy, specjalny. No w sumie to nie specjalny, bo wykonujemy głównego questa, jednego z głównych questów. Ale to nieważne. Lecimy szukać tych skarbów. Jeden z nich powinien gdzieś tu być.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Tylko problem jest w tym, że nie wiem gdzie. Nie ma tu nic? Nie wierzę, że tu oprócz tej skrzynki nic nie ma do zebrania. A szkoda. Tu chyba byli bandyci. Mhm. Dobra. To by było... Aha, to w ogóle... Jakby... Mm, musimy obejść to przy ścianie, tak jakby, i oni tam będą. Ale tam będą... Znaczy tam będzie... To patrzcie, ta stara kamienna tablica. I tam będzie właśnie to, czego ja szuka-, to, czego ja szukam. Tylko się obawiam, że tam będą bandyci. No i to raczej tak będzie na stówę, no ale... Co, co poradzić? W ogóle zauważyłem, że po wczytaniu gry e, najlepsze przedmioty się ekwipują. Bo łuku chyba nie miałem. Nie miałem. Mamy ścierwojady i to nawet nie jednego. Znaczy no, jak mówię ścierwojady, to jest liczba mnoga, więc tak jest, dobra. Czy oni atakują w grupie? To jest dosyć ważne. Chyba nie. Mam taką... O, nie atakują w grupie, no to... Tylko mięsko. Ja myślę, że ścierwojady są trudniejsze, szczerze powiedziawszy. Znaczy w jedynce były w ogóle proste, a tu są trudniejsze jednakże. Dobra, ale dalej łatwe. Ty, ale ich dużo tu. Znaczy fajnie, no exp zawsze. Dobra, najsik.
Nic tu nie ma.
sto trzydzieści save, ej, to jest przykre. Bo ja tak patrzę sobie na innych twórców, nieraz znowu powiecie. Chcę po... Aj, gdzie to jest? Tu w lewo. Ale wyjdziemy sobie. No i wiecie, oni robią na przykład... Widziałem gościa, co miał zrobione tylko dwadzieścia, znaczy dwadzieścia save'ów. W Gothicu jedynce oczywiście, którego już przeszliśmy na, na moim kanale, jeśli nie widzieliście, no to zapraszam zobaczyć, mi się fajnie grało.
Na pewno lepiej niż Gothica dwa, chociaż... O, jeśli oglądacie mnie, to wiecie, jakie mam zdanie. Mam nadzieję, że mówiłem o tym nie raz. No ogólnie do dwójki, no tak średnio podchodzę. Chociaż nie mówię, że jest zła. Tak, tak, tu mamy tych bandytów. I to dużo bandytów. Ale mamy naszego X-ika. Dobra, czyli jednak tu jest. Dobra, najsik, najsik, najsik. Mamy X-a. Czy to jest z głowy? Tu jest. To tego chyba mamy.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Amulet. Dobra, ej. To zostały dwa. Chyba. Dobra, tego mamy, no to lecimy tutaj chyba. Bandytów nie rozwalam, bo nie dam sobie rady z nimi, inaczej. O, właśnie, sobie podpatrzę na mapie, tak. Mhm, tu jest. Ten z jeziora mam zabrany, ten mam zabrany. Aha, tam jest gdzieś jeszcze jeden. Tak, tam jest jeszcze jeden. Czy mamy jeszcze dwa do zebrania ogólnie? I oddamy sobie questa. Mm, więc nice, nice, nice. Pałasz. Aha. Z literą F. Hmm, z literą F. Na początku myślałem, że Dexter, no ale... Jak F, to nie Dexter, nie? Jakby ktoś nie wiedział, to Dexter to jest taka osoba ze starego obozu z jedynki. Znaczy nie wiem, czy w sumie on tam był, bo nie pamiętam. Ale on ogólnie jest tym przywódcą bandytów tutaj. O, mamy tam... No nie. Dobra. Jak ja kocham te krytyki. Oj, przepraszam. Mam niewyciszony telefon, jak słyszycie. No i gites. W sumie najbardziej mi się podobają te odcinki, gdzie po prostu... Ty patrzcie, dzikuś! Ej, on, jeśli on jest sam, to byśmy mogli go spróbować. Bo Gothic ma to w sobie, że jeśli chodzi o jakieś pojedyncze stwory, no to nie jest jakiś wielki problem. Jest to do zrobienia. Gorzej jest, gdy są w grupie. Ha.
No a taki dzik to jest w ogóle prosty. Tylko problemem jest to, że występuje w grupach. Dobra, tutaj mamy jeszcze utopcy. Czy nie utopcy? Ty, i tutaj mamy Xa. To jest dokładnie tutaj gdzieś. Pewnie na tamtej wysepce. Więc musimy się jednego pozbyć najpierw. Dobra. Nic nie widzę. I to mi nie pomaga, jeny. Jak ja uwielbiam walczyć z topielcami. Wow, udało się.
Niczego nie ma. Znajdę.
No i mamy Xa, ostatniego. On mówi, że to już ostatni? Chyba ostatni. Nie, może być jeszcze... Jest jeszcze jeden, tak.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Dobra, ja sobie sprawdzę jeszcze stoper, jak tam idzie. osiem minut. Ty, to ja myślałem, że mi to cały odcinek zajmie. Już się na to przygotowałem. Dobra, jakiś niebieski bez. No chociaż on najlepszy nie jest. O, do zręczności. Dobra, teraz się sobie zapiszemy. W ogóle ja mam chyba jakiś taki ten, jakąś taką chorobę quick save'owania. Znaczy quick save'owania. No po prostu, że ciągle save'uję. Nie wiem w sumie dlaczego. O, tu jest ten przełęcz na e, kolonię karną. Znaczy już chyba nie kolonię karną, tylko po prostu górniczą dolinę. No bo już chyba tam skazańców nie dają. No dosyć to oczywiste, no bo wszyscy pouciekali stamtąd.
Nie ma czego plądrować.
W ogóle mnie zastanawiam, czy Bezimienny zrobił dobrze, uwalniając się spod bariery.
No bo z jednej strony zniszczył demona, no ale tak. I tak było już źle dla Robara. A on to jeszcze w sumie dla Robara jest jeszcze gorzej. Dobra, czyli musimy iść tam na jakąś farmę i tam chyba na, za farmę wejść. I to będzie wszystko. Tak mi się wydaje. Mamy tu jakieś potwory? To też w sumie ważne, to już wybije. Coś słyszę. No ale... Dobra, tam jest farmer, no to mnie... Farmer to tam kij. Dobra, tu musi jakaś być ścieżka, bo to jest jakby na tej górze. No, tak jakby na tym było. Tu jest misja w ogóle jakaś też dla tych, no ale mnie to nie interesuje szczerze. Najpierw zrobimy sobie fabułę. E, znaczy nie, że w ogóle plan mam taki, że przyjdziemy sobie... O, przed pójściem do kolonii górniczej... E, kolonii... Nie, to jest... Jezu, zapomniałem. A mówiłem to przed chwilą, ej, to jest takie... Przykre, to jest tu? No, nie ma? To tu? No to ja tu się wspindrałem, bo myślałem, że to jest tu, a to nie tu. Mm, Górniczej Doliny, no tak. Mm. Jak będziemy mieli misję pójść do Górniczej Doliny, to wtedy bym się chciał za Noc Kruka wziąć. Bo wiecie, tam porobić ten, ten, zdobyć szpon Beliara i wtedy dopiero się przejmować resztą. O, tu grzybki. Lubię grzybki. Chociaż tak in real life, w prawdziwym życiu nie lubię dosyć grzybów. Nie wiem w sumie dlaczego, jakoś tak mam. Chociaż i tak to jest pół biedy, bo grzyba jeszcze tam jakoś kiedyś zjem. Na przykład <laughs> po rybie to wymiotuję. O, no mam nie, nieprzyjemne. Oj, sorry. <coughs> O, nieprzyjemne wspomnienia w związku z tym. Chociaż jak za takiego dzieciaka, jak miałem, nie wiem, cztery lata, trzy, gdzieś cztery lata, to bardzo lubiałem ryby, co najdziwniejsze, i jadłem. Nie wiem, jak to się w sumie stało, może później zacząłem wymiotować po rybach i już się nie tykam ryb.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
No, dostaliśmy doświadczenie. Ty, mam szósty poziom dopiero. Idzie tu jakoś szybko zejść? Nie wiem, obawiam się, że nie. Chociaż nie, idzie, idzie. To gites. Lecimy do Grega. Chyba że tam jest coś jeszcze. Nie, to... To już wszystko zrobione. Tak, powinno być wszystko. Zobaczymy, co Greg na to powie.
Ty.
Co ty jadłeś?
Znalazłem twoje ukryte łupy.
Na pewno masz przy sobie moje rzeczy. Jakieś sto monet, złoty kielich, srebrną misę oraz...
Oto twoje rzeczy. Sakiewka z setką sztuk złota, złoty kielich, srebrna misa, amulet.
Bardzo dobrze. Masz szczęście, że nie jesteś na tyle głupi, żeby uciec ze znaleźnym. Oto twoja część łupu.
O, dużo.
Czego chciałeś od najemników?
Przecież wiesz, szukam tego faceta w czerwonej zbroi. Ale ci idioci też nic nie wiedzą.
Hmm.
Hej, ty!
To mnie to w sumie zastanawia, co ja mogę. Hmm. To jest Dexter, no ale ja o tym wiem. E, dowiedziałem się, jak tego się dowiedzieć. Znaczy, wiem, że jest jeden z takich, że na początku gry można z tego, co się z Kawalornem zabija tego gościa, no to można było po prostu z nim pogadać. No i on mówił. Wiecie co? Jakoś nie lubię robić misji dla nie- najemników. Wiem, że to jest doświadczenie, no ale jednak bym chciał się już do straży. Znaczy wiem, że stracę misję, co nie? A ich trochę... Łopanie. No trochę ich mam.
Ciągle to samo.
O, tu jest jeszcze wilk. No to z wilkiem sobie pogadamy.
Widzi i słyszy się to i owo.
Wilk jest fajny.
Hej, ty! Wszystko w porządku?
Hej, ja cię znam.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Byłeś w kolonii. Czego tu szukasz?
Trzymać z daleka.
Nikt nie chce o tym słyszeć.
Nie mów, że o tym nie wiesz, że ja mam dla ciebie.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jeśli chcesz, mogę ci pokazać, jak sprawniej posługiwać się łukiem. I tak nie mam teraz nic lepszego do...
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Masz...
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Nawet nie pytaj. Naszym orężem i pancerzami zajmuje się teraz jeden z nowych, Bennett.
Mnie mówili co innego.
W kolonii odpowiadałem za całą zbrojownię Lee, a tutaj, proszę, pojawia się zawodowy kowal i...
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło. Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Drachciach.
Przyszło mi to do głowy.
Straciłem robotę.
Tak jakby mnie to cokolwiek Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Potrzebuję jakiejś ciekawej pracy. Byle tylko nie siedzieć tutaj z założonymi rękami.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło. Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Czemu nie? Nie mam nic przeciwko tobie. W końcu pomogłeś nam wtedy odbić kopalnię z rąk stra... Tylko nie myśl, że spo...
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Dołączyło do nas wielu nowych, a niektórzy ze starej bandy mogą cię już nie pamiętać.
To było wiadomo od dawna, o tym nie wiesz.
Nawet ja ledwo cię poznałem. Nie wyglądasz najlepiej.
Po upadku bariery ledwo uszedłem z życiem.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mógł muszę ufać.
No to i tak miałeś szczęście.
Mnie zastanawia, jak oni mogą mnie nie pamiętać, jak to się dzieło, działo dwa tygodnie przed tym, czy miesiąc przed Upadkiem, no, o miesiąc temu w tej grze, co nie?
Nie mów, że o tym nie wiesz. Bym się do tego zabrał.
Ja cię kręcę.
Chcę się nauczyć czegoś o łucznictwie.
Czego mogę cię nauczyć?
Nic mnie już nie dziwi.
<laughs> Jakby minął rok, dwa, no to jeszcze bym zrozumiał, ale no... Cholera, no. Dobra, musimy dla niego znaleźć.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
To na jednej z farm tam się dzieje.
Problem.
Torlof.
Mnie mówili co innego. Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Onar wynajął nas z dwóch powodów, a to obejmuje także ściąganie czynszu.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
No więc, jak?
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Żadna wielka sprawa.
Inaczej bym się do tego zabrał. Nie wiadomo już, komu można ufać.
Tak, strażnikami czy zdobędę pieniądze?
Widzi,
Pieniądze.
Zdobędę.
Dobrze.
Na to nie wpadł. Nie wiadomo już, komu można ufać.
Słuchaj, od Onar chce, żebyśmy wydusili z niego pi...
Gdzie leży farma Seko?
W północnej części doliny. Gdybyś się zgubił, wieśniacy na polach.
Nie mów, że o tym nie wiesz. Rzeczywiście prawda.
Dobra.
On myśli, że to
Lecimy do tego. On chyba zrobi za nas to, bo on tam za ten wodny kręg, co nie?
Naprawdę w to wierzysz? To naprawdę nie mój problem.
Pomóż mi zostać...
Hmm. Rozmawiałeś z nim?
Ta.
Rozumiem. A na czym ta próba polega?
Dobra.
Tak konkretnie.
Tego jeszcze nie widzieliśmy.
Polecono mi odebrać akt własności. Dług Sekoba.
Ach tak, to proste. Wróć jutro, do tej pory sprawa by... Oczywiście, ale będę chciał czegoś w zamian.
Na przykład?
W górach na południowy wschód stąd znajduje się nieduży obóz bandytów. Jeśli zwrócisz się w tamtym kierunku, jeden z moich ludzi, Patrick, poszedł tam parę dni temu. Mówiłem mu, że to kiepski pomysł. Zakładam, że padł ich ofiarą, choć zweryfikujesz dla...
A skąd mam wiedzieć, że nie zrobią tego samego, kiedy ujrzą mnie?
Bo znam imię ich wodza, to Dexter. Udaj, że go znasz. Zastanowią się dwa razy, zanim cię zaatakują. Oczywiście cała afera i tak może się okazać całkiem niebezpieczna.
Wow.
Ale jakoś sobie po...
To, to, to jest...
Na...
Jeśli chodzi o miecz jednoręczny, to jesteś jeszcze cholernie zielony. Natomiast jeśli potrzebujesz...
Dobra, no. Chcę tylko to. Może
Już jesteś lepszy.
potrzebujemy jak naj-, najszybciej mistrza wbić. No już myślę, że jak będziemy mieli czterdzieści procent, to już będzie fajnie. pięćdziesiąt to już w ogóle. A sześćdziesiąt no to będzie mistrzostwo. Lecimy do Dextera. Ja sobie już włączę sobie zegar. Mamy dwadzieścia minut. No to fajnie, zrobimy z bandytami porządek.
Oj. Gdzie tu się do nich wchodziło? Tu chyba. U owieczka. Nie, nie będę zabijał owiec. Nie jestem aż taki zły. Dobra, lecimy. Mm, tu chyba. Tak jest. Tak mi się wydaje. No. Tu idzie zdobyć ognisty łuk w ogóle. Chyba, tak on się nazywa. To też takie. No to pamiętam akurat. Mm. Taki mega dobry łuk. Znaczy mega dobry. W sumie to nie pamiętam, czy mega dobry, no ale pewnie lepszy niż ten, co ja mam. On jest chyba na tej wieży? No gdzieś tak. Mm. trzydzieści osiem. To jest ważny save, bo teraz pogadamy sobie z nim. W Gothicu dwójce też była tutaj z nim rozmowa, ale jakoś... E, nie wiem, gdzie się to mogło się dostać to imię Dexter. Może tam na początku, co nie?
Stój! Tędy nie przejdziesz.
Chcę rozmawiać z twoim przywódcą.
Ach, rozumiem. Chcesz porozmawiać z moim szefem. W takim razie oczywiście cię przepuszczę. Ale tylko pod warunkiem, że wiesz, jak się nazywa. Bo jeśli... Znasz już moje zdanie.
Dexter.
No dobrze, wygląda na to, że rzeczywiście znasz szefa. Dobrze. Przepuszczę cię, ale uważaj. Jeśli za bardzo się do kogoś zbliżysz, nie wyjdziesz stąd żywy. Weź więc głęboki oddech i nie wyciągaj broni. Dextera znajdziesz w domu.
Aha, czyli nie możemy rozmawiać z ludźmi raczej. Przynajmniej bez save'a, <laughs> tak? Dobra, pogadamy sobie z nimi. No może z kimś się da pogadać.